Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na temat częstochowskich placów zabaw, które sprawdzamy razem z
Lilianną.
Lilianną, tak jest. Sprawdzamy sobie, jak te place zabaw u nas w Częstochowie funkcjonują. No i co? Plac zabaw na Skwerze Sokołów, czyli tutaj w dzielnicy Trzech Wieszczów, tuż zaraz obok ulicy Pułaskiego. Tak, i przechylaj i ty. Ale no, Sawuś, trzymaj sobie. Dobra, jestem spoko, tatuś, dwie rzeczy naraz. <laughs> Chwila, tak, jesteśmy na Skwerze Sokołów. Troszeczkę jestem rozproszony, ale dajemy radę. W dzielnicy Trzech Wieszczów. Trzymaj. Samuś. Wydawać by się mogło, że plac zabaw z tych wszystkich, które my do tej pory zwiedziliśmy, taki najgorszy może nie, ale taki najstarszy. Dużo elementów drewnianych, wymagających już na pewno rewitalizacji, przynajmniej odświeżenia kilku części, czy to łańcuchy, czy to jakieś elementy drewniane. A się okazuje, że po chwili, kiedy byliśmy, dobrze, super, kiedy byliśmy sami, to po jakimś czasie się zrobiło tutaj całkiem fajna liczba dzieciaków i co?
Leci, tata, leci.
Jak ci się bawiło?
Ania.
Fajnie, od razu przejdźmy do oceny, bo tutaj może być zaskoczenie.
Szóstka z plusem.
No, to już mamy element obowiązkowy za sobą. Natomiast powiedz mi, tutaj by wskazałaś, bo w pierwszym odcinku wspominaliśmy o huśtawce koszowej, którą jak mamuśka nasza nas poprawiła, się nazywa gniazdo? Chyba tak, gniazdo. Wspominałaś, że ci się nie podoba. A tutaj ci się podobała, dlaczego?
No bo tam była taka chyba głęboka, nie pamiętam, ale to jest prosta.
Czyli to jest wygodniejsze.
No.
Czyli robimy malutką poprawkę, jednak te huśtawki nie są aż takie złe, tylko w zależności czy się ta siatka, no to jest dość mocne, takie splątane liny, czy są wygięte, czy są wygięte, czy są proste.
Takie coś.
Więc tutaj mamy plus. Powiedz mi jeszcze, piaskownica jest, ale czy ci się podoba?
Bardzo.
Bardzo ci się podoba? No właśnie, tutaj jest w mojej ocenie z perspektywy rodzica, na zdrówko, z perspektywy rodzica ta piaskownica tutaj taka najgorsza, gdyż niemalże jest zrównana powierzchnią z ziemią.
Dziękuję.
Murek czy jakieś takie deseczki, które go oddzielają od reszty, to kilka centymetrów raptem, ale no jak widać dzieciakom to nie przeszkadza. Czy to jest jakaś wielka kuweta, czy nie, szczerze powiedziawszy nie wiem. Dzieciaki się bawiły świetnie. Tak jak wspominam, jest jeden duży element zabawowy w formie takiego ala statku, znów taki mamy motyw. Są dwie huśtawki Są dwie sprężynowe bujaki, konik tradycyjny, jakieś właśnie takie elementy akrobatyczno-gimnastyczne, drewniane, starszego typu, niezbyt chyba uczęszczane. Co ciekawe, mimo tego, że jesteśmy w ścisłym centrum miasta, tutaj tak jak może słychać, nie słychać, obok jest ulica, ruchliwa ulica Pułaskiego, to sporo dzieciaków tutaj było. I obok na terenach zielonych, wykoszonych o dziwo przez miasto, hura, dzieci starsze bawiły się w badmintona. Okej, bez montowania się poprawię, bo badmintona, bo może niepotrzebnie wywołam kontrowersję. W badmintona sobie grali, czy tam w jakiekolwiek paletki, rakietki itp. Itd. Więc jest to dość fajne miejsce, jak się okazuje. Podkreślam raz jeszcze, to co my dorośli doceniamy, podkreślamy i chcemy, bądź wymagamy od placów zabaw, jak się okazuje, dzieci niekoniecznie takie oczekiwania mają i im niezbyt wiele wystarcza. Powiedz jeszcze coś, jakaś zachęta, jakaś ocena, coś od siebie na temat tego placu zabaw. Że był fajny, już wiemy, że szóstka z plusem wiemy.
Bardzo
A coś jeszcze, coś ciekawego? Nie, no wystarczająco, testerka jest już wymęczona, wystarczająco poznała koleżankę ze swojej przyszłej szkoły, jak się okazuje, tak?
Zosia.
Tak, Zosia. No więc Zosię też pozdrawiamy, jeżeli by nas oglądała, wraz z rodzeństwem, bo chyba tam
Ma siostrę.
już tak. Tak, także pozdrawiamy wszystkie dzieciaki, które się tutaj z nami bawiły. Oczywiście ciężko jest mi w takich sytuacjach kręcić i filmować, no ja staram się filmować tylko i wyłącznie swoje dzieci, cudzych broń Boże, więc przy dużym ruchu te filmiki mogą być troszeczkę okraszone, a że pogoda w końcu chyba letnia, się robi gorąco. Podobało Ci się?
Tak.
Co Ci się najbardziej podobało tutaj na placu zabaw?
Nie, to.
To?
Tak.
Takie duże, ale to nie było za duże na Ciebie, bo Ty nie byłeś w stanie zejść z tego.
No.
Fajne?
Tak.
Przyjdziemy tu jeszcze kiedyś?
Tak.
A dużo było dzieci?
Tak.
Tak, dobrze, czyli tam 10 razy tak, hasło polityczne jest. Tak więc co? Co tam leci? Lajki,
Łapki w górę.
te jurysdykcje całe. Co to tam się... Nie. Sub, tak, te edycje, tę klapkę w górę, łapkę, łapkę, klamkę, klapkę, jak zwał, tak zwał.
Subskrypcję. Łapkę w górę. Łapkę.
Ale spokojnie, nauczę się, kiedyś to wyrecytuję jednym tchem. Także pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia, cześć wszystkim. Dajcie znać, czy się podoba, czy nie.